Dzisiejsze wystąpienie przed tymi wspaniałymi ludźmi z rodziny KPE będzie poświęcone przekonaniom. Temu, że nasza życiowa szklanka najczęściej jest wypełniona po brzegi naszymi przekonaniami, a czasem warto ulać z niej trochę albo upić troszeczkę, żeby wpuścić do niej innych bardzo, bardzo wartościowych nawyków, przekonań do tego, żeby zacząć myśleć i żyć jeszcze piękniej. Zdałem sobie sprawę, że nie wystarczy wierzyć na 90% albo na 95%, ani kurwa nawet na 99%. Jak nie będziesz wierzyć na 100%, to tak jakbyś w ogóle nie wierzył. Żyje się tylko raz, ale jeżeli zrobisz to dobrze, to raz wystarczy. Pamiętajcie o tym, że życie jest jak trytytka. Nie cofniesz. Nie cofniesz! Nigdy się nie cofniesz do tego czasu. Jak tu spieprzysz, to następna okazja może przyjść. Ale kurwa za 10 lat. Jeżeli nie będziemy mieli wiary w to, co robimy, to nie będzie ani odwagi, ani żadne doświadczenie i wiedza nie będzie nam potrzebna. Musimy wierzyć, żeby coś się zadziało w naszym życiu. Do zobaczenia.